Do pięciu tysięcy złotych możesz dostać na ogrzewanie w ciągu najbliższych dwóch lat. Ale uwaga, większość ludzi w ogóle nie wie, że im się to należy. A najciekawsze, to czy dostaniesz te pieniądze, mówi bardzo wiele o Twojej ciepłowni. Komu przysługuje bon ciepłowniczy? Jeżeli masz ogrzewanie miejskie, sieciowe i płacisz co najmniej sto siedemdziesiąt złotych za gigadżul, te pieniądze są dla Ciebie. Za dwa tysiące dwudziesty piąty rok możesz dostać od pięciuset do tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu złotych, ale musisz złożyć wniosek do piętnastego grudnia w urzędzie swojej gminy. Od stycznia możesz składać drugi wniosek za dwa tysiące dwudziesty szósty rok i dostać dodatkowo od tysiąca do trzech i pół tysięcy złotych. Czekaj, ale dlaczego w ogóle potrzebujemy tej pomocy? To wciąż echa kryzysu paliwowego po napaści Rosji na Ukrainę. Przerwane dostawy gazu i węgla do Europy znacząco podwyższyły ceny tych paliw kopalnych. Część ciepłowni podpisała wtedy długoterminowe umowy na ich zakup. Do tego płacą przecież jeszcze za emisję dwutlenku węgla. Płacimy więc dziś wszyscy za uzależnianie się od paliw kopalnych. Ale uwaga, nie wszystkie miasta mają ten problem. Ciepłownie, które wcześniej zainwestowały w transformację energetyczną, w ekologiczne źródła, w kogenerację czy magazyny ciepła, często ogrzewają mieszkańców poniżej tego progu stu siedemdziesięciu złotych. Więc jeśli bon ci nie przysługuje, to właściwie dobra wiadomość o twojej ciepłowni. A jeżeli płacisz dużo? Może warto sprawdzić, co robi firma ciepłownicza w twoim mieście. Wiele z nich należy do samorządów. Masz na nie realny wpływ przez władze swojej gminy. Jeżeli więc bon ci przysługuje, masz czas do piętnastego grudnia na złożenie wniosku. Nie zostaw tych pieniędzy na stole.